Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a dzisiaj w naszym studio gościmy Michała Kądziołkę, radnego Nowego Sącza, przewodniczącego klubu Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Miasta Nowego Sącza i kandydata na prezydenta.
Najpierw dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Praktycznie wszystko się zgadza, natomiast co do tej ostatniej kwestii kandydatury na prezydenta, bardzo się cieszę, że moje nazwisko jest wymieniane nie tylko w przestrzeni publicznej, ale też słyszałem, że były prowadzone w mieście sondaże, więc dzwoniono do mieszkańców i to moje nazwisko również się przewijało, więc z tego powodu jestem oczywiście zadowolony, że jestem wymieniany w gronie potencjalnych kandydatów, ale decyzje w tym temacie jeszcze nie zapadły.
No właśnie, a kiedy zapadną?
No, należy się, myślę, spodziewać w najbliższych dniach takich decyzji, ponieważ sytuacja jest dynamiczna. Prawo i Sprawiedliwość analizuje, kto będzie miał największe szanse w starciu z Ludomirem Handzlem, bo nie ma co do tego wątpliwości, że w Nowym Sączu wybory rozstrzygną się w drugiej turze. Jest duża szansa, żeby dokonała się dobra zmiana w mieście, żeby prezydent Handzel nie był już prezydentem. Więc myślę, że lada chwila taka decyzja powinna zapaść, ponieważ no, trzeba tworzyć kampanię bardzo aktywną.
A czy coś się zmieniło od grudnia, kiedy mieliśmy taką informację, że to pani radna Iwona Mularczyk będzie kandydatem na prezydenta? Czy te badania, które, no, o których wszyscy wiemy, nie znamy ich wyników, bo podobno są pilnie strzeżone, ale były prowadzone na zlecenie Prawa i Sprawiedliwości, zmieniły nieco optykę? Nie ma tu pewności co do kandydatury pani Iwony?
Znaczy nie, od samego początku, kiedy zaczęto mówić o kandydatach, oczywiście była mowa również o pani Iwonie Mularczyk. Myślę, że to też w sposób naturalny o tym była mowa, dlatego że startowała wcześniej w poprzednich wyborach jako kandydat Prawa i Sprawiedliwości, uzyskując dobry wynik, ale w związku z tym, że u nas ta ławka potencjalnych kandydatów jest szeroka, bo mamy przecież aktywnych działaczy, dlatego przystąpiono do badań, a teraz już struktury muszą podjąć decyzję, kto tym kandydatem będzie, bo to nie tylko należy brać pod uwagę sam wynik sondażu, ale specyfikę tej kampanii, która jest przed nami. Ja nie mam wątpliwości, panie redaktorze, że ta kampania będzie ostra, będzie brutalna. Już widzimy, w jaki sposób zachowuje się otoczenie prezydenta. Oni zrobią wszystko, żeby u władzy się utrzymać. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. I tu oprócz tego, że to musi być osoba, która będzie gwarantowała to, że no, zdobędzie poparcie mieszkańców, to jeszcze musi być to osoba taka, która wytrzyma tą kampanię psychicznie, bo będzie...
No tak, ale jeszcze, że wejdę Panu w słowo, wspomniał Pan o tym, że pani radna, przewodnicząca kiedyś Rady Miasta Iwona Mularczyk kandydowała już, znalazła się w drugiej turze, przegrała z obecnym prezydentem, panem Ludomirem Handzlem. Co miałoby się zmienić w tej materii?
No, w tym momencie jest inny czas.
A czas jest zawsze inny.
Tamta kampania rządziła się swoimi prawami, ponieważ pan prezydent Hanzel nie miał za sobą 5 lat rządzenia w mieście. Teraz te 5 lat no, w pewnym sensie go obciąża, bo jest dużo tematów w mieście, które bulwersują opinię społeczną. Już nie będę tych tematów powtarzał, pewnie o tym też po części dzisiaj powiemy. Więc pan prezydent Hanzel idzie z takim ciężkim bagażem doświadczeń do tej kampanii i również do tego się trzeba przygotować, bo te błędy prezydenta Hanzla trzeba będzie bardzo mocno artykułować i myślę, że teraz ta konkurencja z prezydentem Hanzlem będzie bardzo ciekawa.
Ale nie ma pan takiego wrażenia, że dla pana prezydenta Hanzla, dla obecnej władzy pani, czy obecnie wskazana kandydatka na prezydenta z ramienia PiSu nie jest żadnym kontrkandydatem? Widzi pan, żeby ktoś w jakiś sposób atakował tego kandydata? Bo ja widzę tylko tutaj taką retorykę, że atakowany jest były prezydent Ryszard Nowak.
No na pewno,
Gdzieś wokół tych dwóch osób, czyli prezydent Hanzel, były prezydent Ryszard Nowak, no, ta walka na razie się rozgrywa.
znaczy tak, na pewno rozstrzyga się już walka między panem Nowakiem a panem Hanzlem.
Ja wiem, że nie ma oficjalnego kandydata. A może to świadczy o tym, że ten kandydat nie jest brany poważnie?
Znaczy tak, pan prezydent Ryszard Nowak powiedział wyraźnie, że będzie startował. I tutaj on podejmuje tę decyzję, bo tworzy swój komitet, więc mógł to już zakomunikować. Natomiast pani Iwona Mularczyk jeszcze,
A czy powiedział, że liczy, w jednym z wywiadów powiedział, że liczy na wsparcie PiSu.
no, pewnie każdy kandydat liczy na wsparcie jak największej ilości osób, organizacji i tak dalej.
<laughs> Myślę, że nie każdy.
Natomiast on już ogłosił, będzie startował, to jest jego prawo, skorzystał z niego i to ogłosił, dlatego stał się już potencjalnym rywalem Ludomira Hanzla. Natomiast
Ale nie jest brany pod uwagę, rozumiem, jako kandydat PiSu.
no, zostało to ogłoszone, że nie dostanie poparcia Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast on sam zgłosił swój start, swój akces do tego, żeby być kandydatem na prezydenta, więc oficjalnie już można powiedzieć, że prezydent Hanzel może go atakować, chociaż uważam, że nie powinien, bo ja jestem zwolennikiem merytorycznej debaty, a nie ataków, bo to nie o to chodzi w kampanii wyborczej. Natomiast pani Iwona Mularczyk jeszcze tym kandydatem nie jest, tak samo jak nie jest nim Michał Kądziołka.
No ale jest kandydatem na kandydata.
Więc kandydat na kandydata to jest wszystko w tej chwili procedowane w ramach struktur. Tak jak pani powiedziała, były prowadzone badania, są prowadzone rozmowy z mieszkańcami, analizowana również sytuacja, bo tutaj trzeba skroić kandydata pod tą kampanię wyborczą, która się szykuje, po to, aby ją wygrać, bo miasto Nowy Sącz zasługuje na zmiany i mam nadzieję, że struktury Prawa i Sprawiedliwości wybiorą najlepszego kandydata, który spotka się z prezydentem Ludomirem Hanzlem i wygra z nim.
A nie byłoby fajnie, żeby to mieszkańcy mieli możliwość decydować, a nie wierchuszka pisowska?
No właśnie o to chodzi, dlatego wyszliśmy od dołu, a nie, tak, właśnie wyszliśmy od dołu, a nie od góry.
Bo wierchuszka chyba myli się często.
Dlatego zostały przeprowadzone badania, zostali wytypowani potencjalni kandydaci. Mieszkańcy mogli się w tych badaniach wypowiedzieć. Wiem, że również moje nazwisko było tutaj poddane analizie. Gdy już te wyniki zostaną opracowane, przeanalizowane, no to w tym wypadku zostanie wskazany taki kandydat, więc właśnie dzieje się to we współpracy również z mieszkańcami, którzy się w tym temacie wypowiadają. My też z mieszkańcami się spotykamy, spotykamy się z organizacjami pozarządowymi i muszę powiedzieć, że klimat do zmiany prezydenta w Nowym Sączu jest dobry, by nie powiedzieć bardzo dobry.
A nie ma pan takiego wrażenia, że jeśli będzie startował pan były prezydent Ryszard Nowak, bo będzie, tak przynajmniej deklaruje publicznie, jeśli będzie kandydat PiSu, to rozegra się taka troszkę bratobójcza walka?
Nie mam takiego wrażenia.
No bo elektorat mamy podobny, patrząc.
Elektorat jest podobny, natomiast no, wszystko też zależy, kto będzie tym kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. To wtedy będziemy mogli, myślę, szerzej na ten temat mówić. Natomiast nie ma co do tego wątpliwości, że każdy, kto wystartuje w tych wyborach, no to będzie zainteresowany, oprócz Ludomira Handzla oczywiście, będzie zainteresowany tym, aby z Ludomirem Handzlem wygrać i aby doprowadzić do dobrej zmiany w Nowym Sączu. Inaczej sobie tej kampanii nie wyobrażam, więc na pewno będzie ciekawie. I pytanie, jak zachowa się prezydent Ludomir Handzl, bo czy on do tej kampanii w ogóle stanie, czy do kampanii wyśle swoich zastępców, bo widzimy na sesjach Rady Miasta, czym zajmuje się prezydent. Jedna osoba niedawno po moich wypowiedziach na sesji, mieszkaniec Nowego Sącza, przekazał mi taką informację, że nie ma problemu, gdzie może prezydenta znaleźć, bo no nie znajduje go tylko w ratuszu, bo go nie ma, natomiast znajdzie go w mediach społecznościowych, bo tam urzęduje prezydent Nowego Sącza. No nie tak powinno być. Prezydent Nowego Sącza powinien urzędować w ratuszu i powinien pracować na rzecz mieszkańców, a nie na rzecz kreowania swojego wizerunku i swojej osoby w mediach społecznościowych. Natomiast kiedy pojawiają się problemy, prezydenta Handzla nie ma. On na sesji tylko wychodzi w momencie, kiedy są informacje prezydenta, wyobraża radnych, potem ucieka, kiedy radni chcą odpowiedzieć prezydentowi, no to zostawia swoich zastępców. Więc ja jestem ciekawy, kto będzie tak naprawdę uczestniczył w tej kampanii.
Znaczy ja myślę tutaj,
Czy wystartuje tylko i wyłącznie Ludomir Handzl, a w ogóle w tej kampanii nie będzie uczestniczył, tylko wyśle swoich zastępców i swoich żołnierzy z dworu prezydenckiego.
znaczy myślę, że do debaty no nie wyślę, do debaty nie usiądzie żaden.
No na razie unika prezydent, na razie prezydent unika debaty, unikają też debaty.
No ale kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. Nie sądzę, żeby ona się z całym szacunkiem do mediów społecznościowych mogła rozegrać na TikToku.
No, na pewno, natomiast prezydent na razie tylko z tych mechanizmów korzysta. Uważam, że powinien skorzystać z możliwości starcia w debacie i obrony ewentualnej tych 5 lat, w których no, mógł już się nam pokazać jako prezydent miasta Nowego Sącza. Natomiast widać, że to towarzystwo w ogóle boi się debaty. Kiedy my proponujemy tą debatę na forum Rady Miasta, to jego radni bronią prezydenta, bo on przypadkowo w debacie nie brał udziału i sam prezydent Ludomir Handzl nie jest jakąkolwiek debatą zainteresowany, po prostu tego unika i ucieka.
Inne pytanie, czy Michał Kądziołka, radny Nowego Sącza, przewodniczący klubu Prawa i Sprawiedliwości, jeśli nie dostanie namaszczenia ze strony partii, będzie próbował tworzyć swój własny komitet, gromadzić wokół siebie ludzi, którzy będą radnymi.
Nie, no ja będę startował z listy Prawa i Sprawiedliwości, natomiast nie wiem, czy będę startował.
Nie rozważa pan własnego komitetu i startu do...
Uważam, że my w tym momencie nie powinniśmy patrzeć indywidualnie na siebie i na jakieś swoje cele, tylko w pierwszej kolejności dla każdego głównym celem powinien być Nowy Sącz. I Ludomir Handzel, jak pani dobrze wie, mówi, że jego partią jest Nowy Sącz. A Michał Kądziołka mówi, mogę to powiedzieć za siebie, moją pasją jest Nowy Sącz. Więc ja chcę, żeby Nowy Sącz, który jest moją pasją, miał jak najlepszego prezydenta, który będzie prezydentem mieszkańców, który będzie działał dla mieszkańców, a nie dla kreowania swojego wizerunku. Więc ja jestem zainteresowany tym, żeby przede wszystkim pana Ludomira Handzla wymienić, żeby Nowy Sącz miał dobrego kandydata na prezydenta. Stąd ja na pewno będę startował w tych wyborach na radnego, natomiast pomogę, wesprę tą osobę, która będzie miała największą szansę, aby doprowadzić do zmiany w Nowym Sączu. Jeżeli się okaże, że będę to ja, ja do wyborów przeciwko prezydentowi Ludomirowi Handzlowi stanę. Pokazałem to, że się prezydenta Handzla i jego metod nie boję.
Wspomniał pan o tym, że prezydent Ludomir Handzel będzie szedł z takim bagażem, nie jestem w stanie już dokładnie teraz zacytować, ale w postaci niedokończonych inwestycji, stadionu, bloków na Zawadzie itd., itd. Ale z drugiej strony z tyłu ma bagaż, a z przodu ma taki sztandar wielosezonowej ofensywy, mogę tak powiedzieć, bo jest i letnia, i zimowa ofensywa inwestycyjna Ludomira Handzla. I takie stwierdzenie, które gdzieś tam próbuje przekazać opinii publicznej wciąż, ku zdziwieniu niektórych, że przez 12 lat wcześniejszych nic się nie działo, dopiero Nowy Sącz zaczął się budować wtedy, kiedy on został prezydentem.
No jest to przykre, że pan prezydent Handzel nie ma szacunku do swoich poprzedników, bo to nie, ale przede wszystkim tak, jeżeli nie będziemy mieli szacunku do historii, do przeszłości, to jak my możemy budować przyszłość?
Ale to już nie w tym kontekście pytam, bardziej o to, czy da się to zmienić.
Pan prezydent tego szacunku nie ma, bo miasto Nowy Sącz przez ponad 700 lat tworzyło wiele osób. I to nie jest tak, że przez te 12 lat, czy jeszcze wcześniej w Nowym Sączu nic się nie działo, bo działo się bardzo, bardzo dużo. Ja mogę panu prezydentowi przypomnieć, że Nowy Sącz kiedyś, tak, ale wiem, ale Nowy Sącz kiedyś mogę przypomnieć panu Handzlowi, Nowy Sącz był kiedyś dużo mniejszy, potem powiększał się o poszczególne dzielnice Nowego Sącza, więc dużo się w Nowym Sączu na przestrzeni lat, wieków działo i również na przestrzeni 12 lat poprzednich wiele w Nowym Sączu się działo.
Znaczy chodzi tutaj o remonty dróg, ja tak wprost powiem, bo już żeby...
Być może pan prezydent tego nie widział, bo wiemy o tym, że pan prezydent Handzel nie przebywał często w Nowym Sączu, bo pracował poza miastem, on rzeczywiście mógł być, brzydko mówiąc, oderwany od nowosądeckiej rzeczywistości. Natomiast dużo się w Nowym Sączu działo. Przypomnę, nawet kiedyś Sandecja była w Ekstraklasie, teraz pan prezydent i jego ludzie działając w ten sposób doprowadzili, że Sandecja jest praktycznie na trzecim poziomie rozgrywkowym w Nowym Sączu.
Więc działo się dużo, natomiast tak, oczywiście przez te 5 lat teraz, które pan prezydent Hanzel w Nowym Sączu rządzi, były momenty dobre, bo to nie jest tak, że wszystko było źle.
No nigdy nie jest tak, że wszystko jest źle i wszystko jest dobrze.
Ja na przykład mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Urząd Miasta korzystał ze strumienia pieniędzy, które rząd poprzedniej kadencji przekazywał samorządom, dzięki czemu udało się wiele dróg w Nowym Sączu wyremontować i chwała za to. Natomiast rzeczywiście wiele złego też wyrządzono mieszkańcom Nowego Sącza w postaci odebrania im dopłat do wody i do ścieków, podniesieniu opłat za zagospodarowanie,
No ale dano im dopłaty na przykład do komunikacji miejskiej.
podniesiono im opłaty za zagospodarowanie odpadów komunalnych. Będziemy musieli gigantycznie dopłacać do spółek, które ponoszą straty. Dano im, powiedziała Pani, darmową komunikację, tak?
No bo wie pan, to, panie radny, to jest pana wizja. Ja już tutaj kiedyś na pana miejscu siedział radny Maciej Rogusz i w podobnej rozmowie, no ja tak myślę, że to jest decyzja prezydenta.
Mhm.
Jak wygląda budżet, jak się kształtuje budżet, czy są dopłaty do wody, czy są dopłaty do bezpłatnej komunikacji.
No dobrze, ale momencie, ale prezydent poprzez kampanię wyborczą zawiera pewną umowę społeczną z mieszkańcami. Kiedy prezydent mówi wyraźnie, że stop podwyżkom cen wody, no to ceny skoro są na tym samym poziomie, ale odbiera się dopłaty dla mieszkańców, no to w tym momencie mieszkańcy płacą więcej, więc sam prezydent Hanzel sobie zaprzecza.
A co z tą bezpłatną komunikacją, jeśli zaczęliśmy już ten temat? Pan uważa, że powinna zostać utrzymana?
Znaczy ja ogólnie powiem tak,
Czy chce się pan znaleźć na tablecie tych radnych, którzy mówili, że
to znaczy nie, ja uważam w ten sposób, to wszystko musi być racjonalne. I sama karta nowosądeczanina to nie jest zły pomysł, ale uważam, że wykonanie jest co najmniej średnie. Kwestia darmowej komunikacji i w cudzysłowie darmowych parkingów, bo te parkingi w Nowym Sączu nie są darmowe, bo tak naprawdę prezydent Hanzel w ten sposób doprowadził do sytuacji parkingowej w mieście, że rzeczywiście te 2 godziny może są darmowe, ale on wydłużył strefę płatnego parkowania do godziny 18 i tak naprawdę te godziny tego płatnego parkowania są dużo większe jak w poprzedniej kadencji. Więc nie wiem, czy to było napisane małym druczkiem w jego programie wyborczym i wyborcy tego nie doczytali, ale niestety za prezydenta Ludomira Handzla parkingi są droższe niż były w poprzedniej kadencji i strefa płatnego parkowania jest dłuższa. Natomiast pan prezydent Hanzel, czy się wywiązał z tych obietnic wyborczych, czy nie wywiązał, oczywiście mieszkańcy o tym będą mogli zadecydować.
no właśnie, będziecie rozliczać z obietnic wyborczych prezydenta Handzla?
No właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że teraz w tej kampanii wyborczej, tu wracamy do początku rozmowy, będziemy mogli prezydenta rozliczyć z tych 5 lat, a wracając do tej komunikacji miejskiej, do parkingów, to musi być skorelowane. Jeżeli mamy mieć darmową komunikację, to bardzo fajnie, ale powodujmy w ten sposób, że ruch samochodów osobowych w mieście będzie mniejszy. A ja niestety nie widzę po autobusach, żeby autobusy były przepełnione, a na drogach, żeby było mniej samochodów. Więc znaczy to wyraźnie, że ten system nie funkcjonuje, ten system nie działa, bo nie mamy mniejszego ruchu samochodów osobowych w mieście poprzez to, że więcej osób jeździ.
Ale pan prezydent pokazywał to u siebie na swoim profilu, że nie mamy mniejszego ruchu, bo samochodów przybyło.
No przybyło, bo no będzie przybywać samochodów, jeżeli ludzie, będzie wzrastała majętność sądeczan, ludzie lubią zapewne kupować samochody osobowe, ale samochody można mieć, ale tutaj trzeba ludzi przekonać, żeby tymi samochodami tak często nie jeździli. Tak rozumiem, darmową komunikację.
Znaczy przekonać ich, rozumiem, ma pan to na myśli do komunikacji, niekoniecznie darmowej, tak, ale komunikacji.
Dokładnie, no właśnie, więc dlatego to raz, że komunikacja darmowa, ale dwa, ta komunikacja musi być w ten sposób zorganizowana, żeby ludzie chcieli z niej korzystać. Nie tego, nie no mam, chociażby, no tak, no czy pomysłem na rozwijanie komunikacji jest to, że prezydent i jego ludzie praktycznie wyłączają strefę rynku z komunikacji miejskiej, że dzieci nie mogą dojechać do szkół.
No ale ma pan na to pomysł, bo wie pan, to jest takie słowo klucz, no.
Komunikację miejską układa się w ten sposób, że mieszkańcy Nowego Sącza nie mogą dojechać do miejsca pracy, ponieważ tak wyprzestawiano chociażby linię numer 9, że ludziom dzisiaj nie opłaca się jeździć komunikacją miejską, nawet jeżeli ona jest darmowa, a podobno wycofano ruch autobusów, czy ograniczono ruch autobusów w rynku, bo rozpada się kostka brukowa, którą pan prezydent remontował i która, jak przypomnę, na komisji przekonywał nas przedstawiciel MZD, powinna wytrzymać 40 lat, a nie wytrzymała całej kadencji prezydenta Ludomira Handzla.
A czy podany przez ratusz powód był inny wycofania tych pięciu chyba albo więcej, chyba więcej autobusów podmiejskich, które dojeżdżały do rynku, a już nie dojeżdżają?
Mhm.
Chodziło o to, żeby jakby wyprowadzić ruch z centrum miasta, z rynku.
No nie, pan prezydent ogólnie wyprowadza ruch ze Starówki, bo Starówka umiera. Wyprowadził miejskie instytucje z centrum miasta, że dzisiaj miejskie instytucje są na obrzeżach i przez to już Starówka jest całkowicie nieatrakcyjna. Jego jedyny pomysł tak naprawdę na ożywienie Starówki, no to było wywieszenie baneru, który wisi przez ponad 5 lat. Ta kamienica czeka na inwestora i ten baner sobie tak wisi, a no niestety Starówka umiera i tym też no czeka, no ale z czekania to się jeszcze nic nie urodziło.
No może czeka cały czas po prostu, dlatego baner wisi. Ja na pewno...
Natomiast rzecz jest taka, że no tutaj myślę, że sztandarową kwestią dla przyszłego prezydenta no to będzie to, żeby jednak tą Starówkę ożywić i pokazać, że się da, bo prezydent Hanzel pokazał, że się no, na razie nie udaje.
No ale myśli pan, że da się wygrać wybory na takie hasła? Bo ja wiem, że to będzie kampania negatywna i chyba nikt co do tego nie ma wątpliwości. Natomiast no, myślę, że też rolą dziennikarzy jest to, żeby to troszkę odwrócić, żeby porozmawiać z państwem jako kandydatami czy na prezydenta, czy na radnych o tym, jakie macie pomysły i to tak konkretnie na komunikację, na reformę tej komunikacji, bo póki co przynajmniej dla mnie komunikacja nie jest atrakcyjna, tak? Ale to wynika z różnych względów.
No teraz, ale no
Pomysł na ożywienie starówki to też jest takie słowo klucz.
ja podałem te przykłady. Przede wszystkim mieszkańcy muszą chcieć korzystać z komunikacji miejskiej, ale tak naprawdę pomysł na funkcjonowanie komunikacji miejskiej rodzi się właśnie w głowach mieszkańców, bo to oni wiedzą, kiedy jeżdżą do pracy i my pod to musimy im tą ofertę stworzyć. Tak samo wiemy, kiedy rozpoczynają się zajęcia szkolne w szkołach, gdzie są te szkoły w Nowym Sączu i tam autobusy muszą dojeżdżać. Też również kwestia dotycząca potencjalnych parkingów, żeby mieszkańcy, nawet ci, którzy dojeżdżają do nas spoza, bo dla nas bardzo istotną kwestią jest budowanie oferty dla mieszkańców z okolicznych gmin. Pan prezydent i jego ludzie w Radzie ograniczyli się do tego, że obrażali wójtów okolicznych gmin, od chłopów z podsądeckich wsi i tak dalej. I za chwileczkę mieli pretensje, że ci wójtowie w ogóle nie chcą z Urzędem Miasta współpracować. Nowy prezydent powinien bardzo ściśle współpracować z okolicznymi gminami, z wójtami, włodarzami okolicznych gmin, aby rozwijać tą infrastrukturę. Przecież autobusy MPK dojeżdżają również do innych gmin, aby również te gminy tworzyły przyjazną infrastrukturę, żeby mieszkańcy tych gmin mieli gdzie zostawiać swoje samochody, przesiąść się na atrakcyjną ofertę i atrakcyjne autobusy MPK, które dowiozą ich tutaj do zakładów pracy i w godzinach szczytu w sprawny sposób odwiozą potem do miejsca zaparkowania samochodów. To jest bardzo szeroki proces, ale proces, który wymaga kooperacji, a nie konfrontacji. I niestety pan prezydent pokazał, że w tym się bardzo źle czuje, bo on z wójtami okolicznych gmin nie współpracuje.
Mamy problemy związane z komunikacją, które na pewno trzeba będzie podjąć w przyszłej kadencji. Mamy problem ze Starówką, która no już od lat czeka też na to, aby ją w jakiś sposób uatrakcyjnić. Każdy to obiecuje, no niestety wychodzi to jak widać. Mamy problem z odpadami komunalnymi, który też trzeba będzie rozwiązać i pewno do tych tematów będziemy wracać. Ja dziękuję, w kampanii wyborczej choćby.
Na pewno.
Ja dziękuję serdecznie panu za wizytę w studio, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim widzom, internautom za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.